Ja jestem taka trochę niezadowolona. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Zblokowałam się, tak się zapowietrzyłam. W ogóle tak, oglądam na Insta różne relacje. W niektórych częściach kraju to jest tyle śniegu, że dzieciaki na sankach jeżdżą, śniegu prawie po kolana. U nas nic. Ma przyjść przymrozek, ale na razie na temat śniegu nic w prognozie pogody w Wielkopolsce przynajmniej nie słychać. Nasza choinka trzyma się świetnie, trzyma się fenomenalnie. Żal mi jej rozbierać i tu nie chodzi o to, że mi się nie chce jej rozbierać, tylko naprawdę żal mi jej rozbierać. Jak się zapali ją wieczorem, to tak ładnie to wszystko wygląda. No i mamy w planie podtrzymać ją do Trzech Króli, czyli no w sumie no <laughs> już trzeba by było rozebrać. Tak się zastanawiam, do kiedy ją podtrzymać. No z racji tego, że jest żywa, to po prostu chyba postoi może troszeczkę dłużej, a szóstego czy tam siódmego na Trzech Króli, jak mieliśmy rozbierać choinkę, to może zdejmiemy i rozbierzemy inne dekoracje, a choinkę sobie jeszcze zostawimy. A wy do kiedy trzymacie choinkę? Nie wszystko jest takie straszne w dzisiejszym dniu. Dostaliśmy wiadomość, że pan kurier Piotr między godziną trzynastą a siedemnastą przywiezie nową pralkę, bo kto nie oglądał vloga wczoraj, no to po prostu nasza pralka postanowiła walnąć w kalendarz. No miała dziesięć lat i naprawdę fiknęła tak, że no zamówiliśmy nową, nic specjalnego. Mam głupią żyłeczkę, a tu jest zgromadzenie, jakbyśmy dawali coś za darmo. No i na przykład nasze koty to są takie, że jak chcemy im wymyślić coś do zabawy, to wiecie, no nieraz we vlogu pokazywałam jakieś zabawki dla kotów, coś takiego. A nasze koty są naprawdę takie, że tak, wystarczy jakiś karton, nie? Na przykład przyjdzie jakaś paczka, położyć karton, to mają taką zabawę, że łoja cię kręcę. Patrzcie, głupia żyłka. To zobaczcie, co się dzieje. O, Ma- Malwinka szaleje. O, Ryszard też. Jedynymi takimi zabawkami, którymi się sami rzeczywiście bawią, potrafią sobie rzucać i nosić, to są takie małe myszki różne, takie zabawki. To to rzeczywiście? No tak to oni są, zobaczcie. Jakaś żyłka, sznurek i karton. Nie, Ryszard? No Ryszard! Czy to jest romantyczne? Nawet w trakcie zabawy? No Malwina, nie całuj Miry, przecież to jest mój przyszły mąż. Co ty ziewasz tu? Ja jestem tu przy tobie. Nie, człowiek to naprawdę jest crazy. Malwinka, cóż za skok. Ma- Malwina. Mm.
Malwinka! Matko, Ryszard, bo sobie krzywdę zrobisz, skacząc tak z tym brzuchem. Ta choinka jakoś specjalnie nie, nie leci. No lecieć leci, no normalne, nie? Ale naprawdę jest spoko, także mi się wydaje, że jeszcze trochę chyba postoi. O, Bazyl, no cóż za zapłon. Chodź, Bazylu. Chodź, Bazylu. A, w ogóle chciałam podziękować, bo ostatnio otwierałam y, te paczki od was ze skrytki i ktoś wysłał nam takiego y, ciastka z filcu i już go zawiesiliśmy sobie na choineczkę. Także dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie kartki świąteczne z życzeniami i urodzinowe, które wysyłaliście mi na skrytkę pocztową. Także dziękuję bardzo serdecznie i za ciastka również. Bazyl, ty też dziękujesz? Co? Mruczysz? On mruczy. No teraz musimy kizimizi robić, nie możemy za chwilę. Właśnie myślimy, co na obiad zrobić. I tak się zastanawiam, co by tu strzelić. Chcesz żyłkę jeszcze trochę? Co? Czy nie? Proszę, rozłożę ci. Masz żyłeczkę. Dla Mirki Szmirki. Ej, czujecie, że Bazyl w tym roku to będzie miał już jedenaście lat chyba? Bo on jest z marca, bo on jest jako jedyny yy, rasowy kot. O co tam chodziło? Że one były tylko dwa w miocie, czy coś takiego? I żeby uzyskać ten rodowód, to trzeba było dopłacić. No nam ten rodowód nie był w ogóle potrzebny, więc my tego nie robiliśmy. No i Bazyl, znaczy wszystkie koty mają książeczkę i wiecie, były u weterynarza i tak dalej. Ale u Bazyla jest konkretna data urodzenia i on był chyba z piątego marca. Kto nie wie, to wszystkie te trzy koty, które tutaj są, Ryszard, Malwina i Mir, to były koty, które po prostu gdzieś tutaj u nas chodziły i je przygarnęliśmy. One były malutkie, najmniejszy był Ryszard. Kto pamięta Ryszarda? Ja pamiętam, jak go znalazłam. Padał śnieg, był listopad, pamiętam to, a on był taką małą kuleczką. I ja myślałam, że futro leży tutaj koło tarasu, jak się wyjdzie. Jak otworzyłam drzwi i tak patrzę, mówię, co to za kłęby futra leżą. I ja podnoszę, a to kotek, nie? On był taki malutki. Taki malutki był Ryszard. Twoja głowa jest teraz większa, jak ty byłeś malutki, Ryszard! Boże, jaki on jest aktywny. Ryszard. Także jeżeli kupujecie kotom zabawki i widzicie, że nie ma żadnych rezultatów w zabawie, to wystarczy spróbować właśnie takich normalnych, <laughs> zwykłych, najtańszych sposobów. Mówię wam, jak dostaniecie jakąś paczkę, położyć karton. U nas jest zabawa po prostu taka, że jak była ta reklama chipsów, jest, y, są chipsy, jest impreza, to u nas jest, jest karton, jest impreza.
I właśnie sznurki, sznureczki, no tu mam akurat kawałek żyłki i u nas akurat działają takie małe myszki, mm, zabawki. Jedną myszkę mamy z kocimiętką w środku. Ona ma taki brzuszek otwierany i tam jest kocimiętka w środku i to jest ulubiona zabawka Ryszarda. Czekajcie, gdzie ona jest właśnie? Ry- Ryszard, gdzie jest twoja myszka? Bo to tak w sumie wyszło na to, że to prawie Ryszarda zabawka, bo on tak najwięcej się z nią... Dobra, proszę oddać te żyłki już na razie może. Ryszard! Kamera, matko! To nawet nie myszka, to jest jakiś hipopotam i on tutaj w środku ma taką rzepkę i to się otwiera i tam jest kocimiętka i to jest tak najbardziej Ryszarda. O Boże, zobaczcie. Najbardziej na Ryszarda to działa właśnie. Ryszard. Jego miłością jest hipopotam.
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you, why didn't you call?
Rozpoczęłam kroić surowego kurczaka i jeden surowy kurczak już jest. O, drugi kurczak też już jest. No i ogólnie, no właśnie, no to tak samemu nie pokroisz mięsa, samemu nie pokroisz. Rozkminiam co na obiad i wczoraj byliśmy w sklepie i kupiliśmy właśnie paprykę, pomidora, ogórka. Stwierdzam, że z ogórka z pomidora zrezygnujemy, bo tutaj z piwnicy wyjęliśmy ogórki konserwowe, zawsze mamy otwarte w lodówce jakieś konserwowe albo kiszone. Zostały dwa, więc może je zużyjemy. Mamy też sałatę lodową. Tu są chyba trzy plastry sera żółtego, to też to zużyjemy, ale te papryki nie całe, bo tutaj mam, zobaczcie, kurczaka, który mi się smaży i dałam tylko paprykę słodką, sól i pieprz. Papryki wezmę po kawałku, drobno pokroję, ale nie będę smażyć. Chcemy zjeść ją taką chrupiącą, ale pokroję może w drobną kosteczkę.
I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door.
Ja jestem taka trochę niezadowolona, bo już czuć, że dzień staje się coraz dłuższy. No i większość z Was właśnie skacze po sufit, jest happy, a ja, no nie, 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 nie. Ja nienawidzę tego przejścia na wiosenno-letni. Nienawidzę. Ja wolę jesienno-zimowy niż wiosenno-letni, co się wydaje niektórym ludziom bardzo dziwne, bo dzień staje się coraz dłuższy, mamy coraz więcej światła, wydaje się, że mamy coraz więcej energii, więcej optymizmu i w ogóle tak wiecie, no, no wszystko jest słodko pierdzące, a tu dupa, nie, ja nienawidzę tego przejścia. Także ja już czuję to, już zaczynam odczuwać to, że ten dzień staje się coraz dłuższy.
Proszę bardzo, tak wygląda, tak wygląda nasza nowa pralka. Jezu, jeszcze zepsuję. Ej, ja się z tej pralki tak cieszę, jakby to było jakieś nowe urządzenie, którego ja nigdy na oczy nie widziałam. A to, no kurczę, no tu nic nowego w pralce nie będzie, nie? Ale już pranie przygotowane, żeby użyć, także Dawid niedługo wróci z roboty i zostanie wniesiona z korytarza. Ja nie chciałabym w życiu tego zatracić. Jak wam teraz opisuję, ja mam aż taki lekki dreszczyk na plecach. Cieszę się z tego, że mamy <laughs> nową pralkę. Znaczy jestem wkurzona, że musiałam wydać pieniądze na coś, co chodziło i nagle postanowiło się zepsuć. Ale mam taką ekstazę w sobie i ja jestem właśnie z tych, którzy potrafią się zachwycać kurą chodzącą po podwórku. Z widy już mam, bo myślałam, że coś tutaj mi oblatuje, a tu się tak światło odbiło. Jak tata przyjdzie, to co robi?
Z pralką tam wiesi.
Co zrobi?
Tata pralkę idzie tam zanieść.
Gdzie?
No do łazienki.
Z kim?
Z kim?
Z kim zaniesie?
No z Pawłem.
Z Pawłem. Z wujem Pawłem, nie? Moi drodzy, nie zmienia to faktu, że jeżeli jest ochota i życzenie, prosimy o subskrypcję i kciuka do góry.
Życzenia. Zapraszamy was do zobaczenia.
Na jutro.
Cześć.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.
Zjechałaś na dół.
Co?
<laughs> Zjechałaś na dół.
No to trzymaj.
<laughs> Trzymaj!
Trzymaj się nogami.
Trzymaj ją! O, trzymaj ją! O, tak ją trzymaj!
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.